Gdy zdarzy ci się, posłuchaj uważnie, że twój partner, jakaś bliska ci osoba, jakaś osoba, z którą chcesz utrzymać więź, stworzyć więź, związek jakiś, twój przyjaciel, twój znajomy, osoba bliska, nie? Tak ważniejsza osoba w twoim życiu. To gdy zauważysz, że ma jakieś przekonanie, jakąś opinię, która jest zagrożeniem dla ciebie, bo niektóre opinie są dosłownie takim zagrożeniem, bo z tej opinii wynikną pewne działania i te działania mogą stworzyć tragiczną sytuację, nie? Więc jak twój partner, przyjaciel, widzisz, że jest w jakimś błędzie może ma jakieś przekonanie, jakąś upartość w sobie i widzisz, że ta upartość stworzy ból i przez to, że ty jesteś blisko, to poniesiesz też konsekwencje tego bólu i ciebie też będzie bolało. To przypomnij sobie to. Ta osoba jest na swojej drodze. Ja przekażę swoją, może lepszą opinię. Przekażę swoje, powiem swoje, powiem tą moją opinię, która według mnie nie stworzy takich <laughs> sytuacji niefajnych. Twoja opinia widzę, że może stworzyć niefajne sytuacje. Moja opinia nie stworzy niefajnych sytuacji według mojej wiedzy. Więc podam ci moją perspektywę, pomogę. Ale jak nie przechodzi, to uznaję cię w tej twojej drodze. Tak patrzysz się na twojego partnera, na swojego partnera, na przyjaciela i widzisz go w tej jego drodze i uznajesz, że ten człowiek będzie szedł tymi przekonaniami w pewien ból i to jest jego droga i musi doświadczyć pewien ból. I co ja zrobię z mojej strony? Jeżeli to jest ważna osoba dla mnie, to wiesz, co ja zrobię? Przekażę, spróbuję może przekonać łagodnie, żeby ta osoba może pomyślała w inny sposób, który może być bardziej konstruktywny, ale jak to nie zadziała, to nie narzucam, tylko jeżeli to jest ważna osoba dla mnie, to ja będę wiedział, że ta osoba stworzy sobie coś niefajnego w przyszłości tym myśleniem. Ja będę przy tej osobie. Poniosę też te konsekwencje i przez głupotę tej osoby, głupotę, no przez to błędne przekonanie, mnie też będzie bolało. I wiesz, co ja zrobię? Przyjmę ten ból, bo ta osoba jest ważna dla mnie i będę przy tej osobie, żeby pomóc się podnieść z tego. I jeszcze nie powiem tej osobie, co ja robię. To jest rzecz serca. Nie tylko ogarniasz swój krzyż, Przyjmiesz trochę krzyża innego człowieka, bo uznajesz go w tej drodze. Ta bliska ci osoba, wiesz, że będzie tak uparta i będzie musiała trzymać się tego przekonania i stworzyć sobie tę sytuację i ty decydujesz się, że będziesz. Twoje ego, jak to usłyszy, to co powiedziałem teraz, to powie, chyba oszalałeś. Ja będę płacił? Mnie będzie bolało za głupotę innego człowieka, bo nie chcę, kurczę, nie chcę zrozumieć pewnych rzeczy? Przecież można temu zapobiec. Nie. Zaufaj. To jest droga tego człowieka. Ten człowiek możliwe, że będzie musiał. I musisz to uznać, bo ty sam kiedyś byłeś w takiej głupocie i musiałeś doświadczyć pewien ból, żeby się ocknąć. I ktoś może gdzieś na tej twojej drodze popatrzył się na ciebie i wiedział. I pozwolił ci. I może był przy tobie. Zrób to dla innego człowieka. Spróbuj. Nie mówię, żebyś to robił dla wszystkich. Nie mówię, żebyś to robił dla nieznanych ludzi, dla bliskich ludzi. Uznaj tego człowieka w tej drodze, w której jest i zrozum, że ten człowiek będzie musiał pocierpieć. Czy ja będę tą osobą, która też pocierpi razem z tą osobą? To jest nieracjonalne w pewnym sensie. To teraz będziemy obydwoje cierpieli przez tą twoją głupotę. Pomyśli twojego. Jeżeli jesteś silny, to zrobisz to i to jest miłość. Miłość nie ma sensu. Taka bezwarunkowa, prawdziwa miłość nie ma sensu. Nie jest logiczna. Tak przyjmujesz, kochasz, weźmiesz cierpienie i to nie ma sensu. Nic nie zyskasz, nic nie dostajesz. Rodzice mogą to zrozumieć w jakimś stopniu, tą bezwarunkową miłość, bo jak mają dziecko, jak urodziło im się dziecko, to poprzestawiało się coś, <laughs> pozmieniało i zobaczyli tą bezwarunkową miłość, odkryli ją i widzą, że dla dziecka będą cierpieli nawet. I wiele razy będą się zachowywali tak, że będą widzieli, o, to dziecko teraz stworzy sobie sytuację, no i jest uparte, no to pozwolę mu i razem z nim będę cierpiał. Później pomogę mu. Rodzic nie będzie myślał sobie, o, nie będę cierpiał przez moje dziecko. Nie, przyjmie to cierpienie za dziecko. Po prostu gdy masz dziecko, to biologia wymusza tą miłość. To nie był wybór twój. Ja mówię tutaj o takiej sytuacji, gdzie ty to wybierasz. Nie ma biologii, która cię popchnie w tym kierunku. Ty sam to wybierasz. Sam.
I to jest kwestia zaufania. Bo tutaj nic nie ma sensu. Widzisz, że pewna osoba na przykład idzie w pewnym kierunku i się spali. Mówię o bliskich osobach, o ważnych osobach. Idzie w pewnym kierunku i się spali i mówisz, kurczę, no nie mogę przekonać tej osoby, ale uznaję tą osobę w tej drodze i ta osoba musi iść się spalić. Ja będę przy tej osobie, żeby pomóc jej podnieść się. Ja też się spalę razem z tą osobą, ale stać mnie na to. Stać mnie na to. Teraz są pewne granice tutaj. Jeżeli poznajesz pewną osobę i to jest potencjalny partner i widzisz, że ma takie przekonania, że widzisz, gdzie prowadzą w jakąś taką ekstremalną tragedię, albo o kurczę, ten człowiek ma ładunek, okej, ten człowiek ma takie traumy, to okej, będzie stwarzał przez jakiś czas, zanim wyleczy te traumy, jeszcze takie sytuacje ciężkie i to jest coś, czego ja po prostu nie uniosę. To okej. To okej. Są granice, ale w jakimś stopniu ważne jest to zrobić. Nawet w codziennym życiu. Jak ktoś powie ci, jestem smutny, jestem słaby, jestem... Ktoś tak powie, nie? Czuję się źle i powie ci, czuję wstyd, czuję, że jestem do niczego, czuję to, czuję to, kurczę. To postaraj się uznać tą osobę i przyjąć ten smutek. Przyjąć. Bo pierwszy odruch, którego masz, <laughs> większość ludzi, nie? Nie mówię, że ty, ale dużo ludzi ma taki odruch. Nie, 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 nie wstydź, nie masz się czego wstydzić. Wszystko jest okej. Nie przejmuj się, nie. Wszystko jest dobrze. Jesteś super, jesteś wystarczający, wystarczająca, dobry, dobra, jest wszystko okej. Nie ma, nie. Chcesz odepchnąć tą część tej osoby. Chcesz wygonić tą część tej osoby. Nie chcesz mieć do czynienia z tą częścią tej osoby. Nie chcesz przyjąć. Wygląda, jakbyś chciał pomóc, to tak naprawdę wyganiasz tą część tej osoby. Znowu, kobiety są wyczulone na to. I bardzo łatwo zauważyć, że się obrażą albo poczują się niekochane, bo wyłapują to. Materia ci pokaże, jak spieprzasz coś. Wyłapują to, że to nie jest miłość. Ty nie chcesz być przy mnie. Ty chcesz wygonić to, co ja czuję. Chcesz to wygonić. Nie jesteś w stanie tego pokochać. Można to trenować. Można zacząć to widzieć.
I to jest takie jakby nieracjonalne, tak? Okej, ta osoba się czuje źle, no to ja pójdę teraz i będę się czuł też źle i przytulę tą osobę i będziemy się czuli źle. Wolałbym się czuć fajnie. Ten akt, ta próba, ta twoja odwaga, to jest alchemia. Bóg <laughs> będzie robił swoje cuda. I to, mój przyjacielu, takie nawyki, takie podejście w codziennym życiu, takie widzenie innego człowieka w tej drodze i akceptowanie i przyjmowanie też w pełni człowieka razem z tym bólem, czyli przyjmiesz też trochę bólu, to cię zbliża do Boga.